Cześć kochani. Dzisiaj postanowiliśmy z Piotrem przyjrzeć się najbardziej spektakularnym metamorfozom gwiazd polskich i zagranicznych. Od kogo zaczniemy?
Zaczniemy dzisiaj od Victorii Beckham, która stała się ni stąd, ni zowąd
Boginią.
boginią stylu, a na początku ona nazywa się Posh Spice Hello, ona nic nie miała wspólnego z Poshem.
<laughs> To prawda. Co więcej, swego czasu Tom Ford reagował bardzo agresywnie, gdy dowiadywał się, że Victoria nosi jego rzeczy, a Anna Wintour nie chciała wpuścić ją, no wpuścić w zasadzie na okładkę swojego Vogue do momentu, kiedy Victoria nie zmniejszyła sobie piersi. Jaka teraz jest nasza Posh, bo już zdecydowanie jest Posh Spice?
Posh.
Klasyczna, wyważona i bardzo stylowa.
Poza tym ona łączy sobie bardzo umiejętnie paryski i londyński szyk. Z jednej strony jest bardzo klasyczna, minimalistyczna, taka bardzo à la française, to z tym uczepieniem włosów à la Brigitte Bardot bardzo często, ale z drugiej strony ma the London look.
To prawda, jak Maja Sablewska.
A jak?
<laughs> Tak, więc Wiktoria jest niekwestionowaną ikoną stylu, jej ciuchy noszą wszyscy, ostatnio nawet Doda. I my ją za to kochamy.
<clears throat>
Przejdźmy do Edyty Herbuś, czyli wróćmy na polskie podwórko. Edyta Herbuś, jak zapewne pamiętacie, zaczynała w Tańcu z Gwiazdami. I powiem Ci, że jak zobaczyłam pierwszy raz, powiedziałam do mojej mamy, jaka piękna dziewczyna. Naprawdę wywróżyłam jej karierę, tak uważam. Niestety Edyta zaczynała od satyny i od błysku. A jak jest teraz?
Powiem tak szczerze, Edyta dla mnie z takiej tancerki, takiej no, zwykłej, zamieniła się w primę balerinę à la Teatr Bolszoj. Bo powiem wam szczerze, z jednej strony ta, miałaś rację, masz rację, ta satyna to błysk, bling bling, ale powiedzmy sobie szczerze, to było tak modnie w latach 90.
Błysk.
w Polsce, bo jednak nie próbowaliśmy to szarość jakoś właśnie przemyć, przełamać tymi takimi odblaskowymi kolorami.
Kochany, ale Taniec z Gwiazdami to już nie lata 90., więc wiesz.
Dobra, początek lat 2000 też, ale popatrzmy teraz na tą piękną stylizację Edyty Herbuś podczas gali Fashion Loves Football.
<laughs> Dobrze.
Po prostu piękna, mała, czarna i do tego mała, no ale no dobrze, ale to jest tak zwana klasyka z torebką, kopertówką Sabriny Pilewicz, która jest nieodłączną towarzyszką szafy Edyty.
Długa czarna baby. I Oli, i Edyty, i Oli Kisio, i Oli Kwaśniewskiej. No tak, jeśli chodzi o Edytę, to ostatnio też był taki totalny stylowy knockout podczas gali Polacy z werwą w tej tiulowej sukieneczce, sukieneczce niczym mgiełka od Macieja Zienia, z tym modnym tiulowym panelem. Fantastycznie, czerwień na ustach ożywiła look, czerwona torebka, <laughs> oczywiście od Sabriny Pilewicz również. Ostatnio na imprezę jednego z magazynów Edyta przyszła zaś ubrana niczym piękny biały łabędź z filmu z Natalie Portman w sukience Anny Krzyżanowskiej. Rewelacja. Kto jeszcze jest rewelacyjny ostatnio na polskich czerwonych dywanach?
Mówimy oczywiście o Małgosi Sochcze, która według mnie jest właśnie taką polską Victorią Beckham, ponieważ ona na początku była taka, nie wiem, nijaka, nie potrafiła, taka dziewucha po prostu ze wsi dla mnie,
Sosze. Dobre spostrzeżenie. Nijaka, nijaka. Zwykła. <laughs> Ja tego nie powiedziałam. <laughs>
Ale teraz jest kwintesencją i stylu i mody. Projektanci mody po prostu biją się o nią, a nawet słuchajcie, aż pokaz jeden warszawski był opóźniony 2 godziny przez nią.
Tak, byłam na tym pokazie, było gorąco i było głośno, ale czekaliśmy na Gosię.
I ja siedziałam obok, w pierwszym rzędzie, tam obok ludzi z Flesza i z Partii, którzy byli, no i po prostu nam ciarki przychodziły, że musieliśmy się czekać tak długo na aktorkę.
W pierwszym rzędzie. No ale warto było. Gosia pojawiła się na tym pokazie wyglądając pięknie, tak samo jak ostatnio na pokazie Lamani. Ona miała taką stylizację w klimatach retro. No po prostu cudowna aktorka niczym z lat 40., a zarazem ta stylizacja była nowoczesna dzięki fantastycznie skrojonej sukience od Lamani. Ta czerwień na ustach, te buciczki marki Gucci. Perfekt.
Tak, zgadzam się. Tutaj Gosia wyglądała niczym syrena. Miała piękne opływowe ciało, ma piękne opływowe kształty tej sukienki i pokazały właśnie jej wdzięki naturalne, dziewczęce i Bym powiedział, że ona jest dla mnie bardziej dziewczęca.
Kobieca. Niż kobieca. Natomiast Angelina Jolie była swego czasu niesamowicie kobieca, a teraz nawet staje się taka trochę androgeniczna, bo to swoje ciało i krągłości traci. Zaczęło się od noska, który troszeczkę sobie spiłowała. Nie wiem, czy pamiętasz, był zadarty, teraz jest taki a la Michael Jackson.
Tak.
Piersi też jakby troszeczkę zmniejszyły się, niemniej jednak ja wciąż ją kocham i uważam, że Donatella Versace nie mogła sobie wybrać lepszej muzy, chociaż Angelina zaczynała od stylu takiego gothic.
Też Angelina miała styl gothic, miała też stylu redneck, jak ona chodziła razem z Billy Bob Thorntonem.
Thornton.
Po prostu, no, dziewczyna nie mogła podjąć decyzji, jakie ona chce mieć stylizację.
Jaka chce być? Ostra czy łagodna? Bo teraz jest łagodna.
Łagodna i elegancka. I jeszcze, i Natalia, słuchaj, uważam, że sukienka Versace, gdzie pokazała słynną nogę, po prostu odkryła seksualność wielu kobiet na czerwonych dywanach.
Pełna klasy.
Dzięki niej takie kobiety jak Ania Rubik i Malwina Wędzikowska miały odwagę po prostu założyć kreacje, które pokazały więcej niż, powiedzmy, społecznie jest dozwolone.
To prawda, to rzeczywiście był pewien przełom i bardzo się cieszę, że zapoczątkowała go właśnie nasza piękna Angelina na gali rozdania Oscarów. Wracając do jej stylu, jest szykowny, jest minimalistyczny, ale jest to taki rodzaj wyrafinowanego minimalizmu, pełen klasy. Czasami jest w nim odrobinka rock'n'rollu, tego rock'n'rollu, jaki był kiedyś w rock'n'rollowym stylu życia Angeliny Jolie, troszeczkę tego zostało, na przykład kiedy zakłada biker boots i razem z Bradem jeżdżą sobie na motorze, ale tego jest już mało. Dominuje szyk, szyk, szyk i klasa.
A kto by nie chciał?
Tak, kto by nie chciał z Bradem jeździć na motorze? Ja bym chciała.
No właśnie, ja też.
No właśnie. I na koniec Małgorzata Kożuchowska, o której chciałam Wam powiedzieć, że gdy przeglądałam w różnych agencjach fotograficznych jej zdjęcia z archiwum, to nie miałam tego takiego zażenowania, jakie towarzyszy mi czasem, gdy przeglądam sobie zdjęcia, no powiedzmy innych gwiazd z lat 90., a nawet wcześniej. U Małgosi zawsze był glamour. W mniejszej dawce, ale on był, więc moim zdaniem jest to przeskok z małego glamour do glamour totalnego.
Dla mnie Małgosia jest jak wino.
Po prostu jest im starsze, im bardziej dojrzalsza, żeby nie powiedzieć, tym lepsza.
Tym lepsza. Mhm.
I lepiej smakuje, ponieważ Gosia na przykład ostatnio podczas pokazu Simple założyła piękną kreację.
Mhm.
Oczywiście Simple,
Skórzaną, śliczną.
ale wyglądała młodziej, bardziej dystyngowanie i ona podkreśla, że jest na topie.
Mhm. No bo jest na topie nieprzerwanie od wielu, wielu lat, a jeszcze bardziej odkąd zostawiła <laughs> M jak miłość.
Całe szczęście.
Właśnie, tutaj powiedzmy. Dla mnie Małgorzata Kożuchowska jest fantastyczną ambasadorką sukienek Gosi Baczyńskiej. Pamiętam jej kreację, ja po prostu umarłam, gdy ona wtedy weszła do lokalu, gdzie odbywały się urodziny TVP. Po prostu totalny knockout. To była ta czarna koronkowa sukienka z takim kremowym paseczkiem stanikowym z tyłu. Dla mnie te paseczki są bardzo à la Carrie Bradshaw z Seksu w Wielkim Mieście.
Tak. Mój ulubiony serial.
<laughs> Mój też. I po prostu we wszystkich rzeczach od Gosi Baczyńskiej, czy to jest garnitur, czy to jest sukienka, czy to jest nawet zwykła mała czarna, Gosia wygląda fantastycznie. Ale ona w ogóle wygląda fantastycznie. Kropka.
No i teraz przejdziemy do stylizacji twojej ulubienicy, Nicole Richie. Ja ją nazywam Nicole Kichi, ponieważ ona według mnie nie zmieniła się, ale tutaj mamy małą kwestię sporną z Natalią. No ona, nie, powiedzmy sobie szczerze, że nie, z jednej strony ona jest córką Lionela Richie, no i te geny jakby powiedzmy klasy i stylu nie zostały według mnie przekazane dalej.
Lionela. No ale kto tam zwraca uwagę? Baby, ona jest adoptowana.
A dobrze, przepraszam.
<laughs> Także nie idźmy w tą stronę. Ja pozwól mi, że przejmę pałeczkę i powiem tak.
Okej.
Nicole Richie była tandetną i bardzo mocno paloną przyjaciółką Paris Hilton. Kim Nicole Richie jest teraz? No, ja mam kolczyki Nicole Richie, to są malutkie złote czaszki z jej domu mody House of Harlow i Nicole Richie stała się ikoną stylu boho chic. Podobno ten styl wykreowała dla niej stylistka sławna, słynna, najsłynniejsza Hollywood, czyli Rachel Zoe. Ale Nicole Richie została przy tym stylu i zrobiła z niego swój znak rozpoznawczy.
Ją kocham.
Właśnie domy mody, czyli House of Harlow i Winter Kate są dedykowane temu stylowi. Chociaż teraz muszę Ci powiedzieć, że Nicole skręca w stronę takiego retro glamour i też podoba mi się w tym wydaniu.
No powiem szczerze, że żeby nie powiedzieć, znowu powiem szczerze, mnie nie przekona to nigdy. Jest ona, dla mnie zawsze będzie kiczowata, może po prostu będę miał zawsze w pamięci jej solarę, skórę, furę i komórę, a tak to no niestety tutaj my się nie zgodzimy.
O.
Jak dla mnie piękną ewolucję właśnie widziałem u Małgosi Sochy, widziałem też u Angeliny Jolie, ale tutaj nie.
No dobrze, to na tej naszej niezgodności poprzestańmy. A wy powiedzcie nam, która z gwiazd zachowała bądź też zyskała najbardziej wart naśladowania styl. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Cześć.
Pa.